Poprawia się wzrok do 5 dioptrii, odrzucają okulary ci kierowcy, jak jeżdżą samochodem i do czytania. Poprawia się słuch, ustępują kłopoty kobiece, to znaczy miesiączka trwa 3 dni, jest niebolesna i punktualna co do godziny i zupełnie niebolesna i nieobfita. I to jest regułą u optymalnych kobiet. U dziewcząt, które zaczęły miesiączkować, miesiączka się znika na kilka lat. Czym na więcej, tym lepiej. W Szwajcarii pierwsza miesiączka jest 18 lat, w Anglii, jak Anglia rządziła światem, była 21 lat, u bogatszych jeszcze później. Gdyby nasze dziewczęta tu w Stanach i w Polsce dojrzewały w wieku lat 21, by nie było wielu kłopotów. Młodocianych małżeństw, ciąż jakiejś, wiadomo, nie interesowałyby się jeszcze tymi sprawami, na wszystko przychodzi czas. Kobiety, które przestały już miesiączkować na żywieniu optymalnym, często im okres wraca i teoretycznie mogłyby rodzić dzieci. Najstarsza pani z Australii, 67 lat, wróciła jej miesiączka po 7 latach już, czy też dość późno straciła. No i okres przekwitania kobiety przechodzą bardzo dobrze, im żadne plasterki niepotrzebne, nie tyją, nie ma uderzeń, gorąca, no po prostu zachowują się normalnie, bo to jest fizjologia i nie powinno takich dolegliwości być. Jakie inne choroby? No wszystkie choroby stawów, osteoporoza, choroba zwyrodnieniowa stawów, gościec postępujący, łuszczyca ustępuje, bielactwo też potrafi ustąpić, tylko że to trwa dłużej. Przeważnie po 6 miesiącach, po roku dopiero się zaczyna poprawa i potem te zmiany białe ustępują ze skóry. No naciśnienie to bardzo szybko znika. U ponad 90% ludzi za 2-3 dni żywienia optymalnego od razu mózg dostaje co potrzeba i od razu nie wymusza, nie podnosi ciśnienia. Choroby przewodu pokarmowego, choroba wrzodowa, nadkwasota to jest 2-3 dni albo jeden dzień, albo jeden posiłek. Już nie ma surowca do produkcji kwasu solnego, już nie ma nadkwasoty. Tak samo choroba ciężka Leśniowskiego Crohna, choroba wrzodziejące zapalenie jelita grubego, bardzo szybko następuje wyleczenie. Około 20 milionów Amerykanów ma migrenę, którą żywienie optymalne leczy w każdym przypadku po kilku dniach, tygodniach, czasem miesiącach, a z prądami bardzo szybko, po kilku zabiegach selektywnych. Też możecie powiedzieć swoim kolegom w pracy, czy w szkole, czy przełożonym, po co was głowa boli, kiedy możecie się tego pozbyć i powiedzieć im, gdzie się mają udać po ratunek. Są książki, dwie w języku angielskim, tu widzę i w czeskim też trafiły do Chicago.
Jakie inne choroby? W przypadku nowotworów przez te 30 lat nie spotkałem ani jednego nowotworu, raka czy innego mięsaka, czy innego złośliwego nowotworu u optymalnych. Poza jednym przypadkiem nietypowym, obserwowanym 10 lat, gdzie też trzeba było, czy onkolodzy zoperowali. Co się dzieje z nowotworami przy żywieniu optymalnym? No nauka wie, że nowotwory żywią się cukrem. To już od dawna to jest znane, już na studiach się tego uczyłem. A pomyśleć, żeby nie dać im jeść, nie? Jest za trudne. Przecież chorzy na nowotwory to żywią się głównie kompoty słodkie, piją cytrusowe owoce i cukier, czują wstręt do mięsa, do jajek, ponieważ nowotwór rządzi, a on sobie życzy cukru. Człowiek jest podporządkowany, to jest taka rewolucja, która zwyciężyła i zabija siebie, no i cały organizm. Także nowotwory złośliwe potrafią ustąpić i do te najgorsze, i mięsaki, i raki, i czerniaki. Choroby krwi się poprawiają, białaczki limfatyczne i te leukemiczne. I jak jest za dużo płytek lub za mało płytek, też się poprawia. No po prostu organizm się reguluje. Wchodzi na takie najlepsze obroty i wtedy się okazuje, że optymalnie jedzą bardzo mało w kaloriach. Czyli to, co czasem mniej niż w obozach koncentracyjnych, tylko w czym innym. A mimo to zawsze są najedzeni. Można nie jeść dzień, dwa, trzy i człowiek nie czuje głodu. Poczuje ochotę lekką, przechodzi zaraz organizm, włącza własny tłuszcz i problem znika. Nie czują pragnienia. Jeśli nie piją dzień czy dwa, to sobie zrobią wody tak jak wielką z własnego tłuszczu, bo mają te mechanizmy wyćwiczone, mają surowiec. Nie? Także to w tym zapowiadanym Królestwie Bożym, które ma być zbudowane w XXI wieku z pomocą Kościoła być może, chociaż tutaj raz lepiej jest, raz gorzej, raz chcą, raz nie chcą się włączyć w te sprawy, to właśnie głodni będą nakarmieni, a spragnieni napojeni. Tak ma być. A optymalni już tam są. Już są najedzeni i już nie są spragnieni. Czego wszystkim Państwu życzę, tym, którzy jeszcze nie podjęli tego modelu żywienia. Warto, bo raz się żyje i tu można długo, krótko, mądrze, głupio, bogato, biednie. Żywienie optymalne jest tańsze o połowę niż niż normalnie ludzie wydają na leki, nie wydają nic, prawie nic, do lekarzy nie chodzą, badań nie robią, czyli nawet z niedużej emerytury mogą godnie żyć i potrafią żyć za 150 zł miesięcznie w Polsce. Jak byłem w Chicago 3 lata temu, to za 100 zł były takie osoby miesięcznie, czyli 25 dolarów potrafili przeżyć. Bo rzeczywiście, bo wiele produktów jest bardzo tanich, a niektóre są za darmo, jak kości czy skórki wieprzowe, czy jakieś inne nóżki wieprzowe. To jest lepsze od golonki, a przecież bardzo tanie.